Cześć, w tym krótkim filmie dowiesz się, w które rodzaje nieruchomości warto inwestować, kupować, a które rodzaje nieruchomości stracą najwięcej. Więc jeśli potrzebujesz doinformowania, zastanawiasz się, czy warto kupić mieszkanie, dom, działkę, czy też zainwestować w któryś z tych nieruchomości, zapoznaj się z tym materiałem, a na pewno podejmiesz korzystną decyzję, która wpłynie na Twoje finanse, jak i samopoczucie. Przepraszam od razu z góry za jakość, ale zagrywam ten materiał telefonem. Zacznijmy właśnie sobie od samego początku. W Polsce wyróżniamy trzy rodzaje nieruchomości. Są to gruntowe, budynkowe i lokalowe. Przejdźmy sobie do tej największej grupy nieruchomości, czyli lokali mieszkalnych. Podam teraz czynniki, które wpływają na to, że moim zdaniem jednak te mieszkania są najlepszą grupą nieruchomości, które warto zainwestować i warto je kupić na własne cele mieszkalne na samym początku. Oczywiście, jeśli mamy inne preferencje, stać nas na zakup domu, no to kupujemy działkę, budujemy, czy też kupujemy już gotowy dom. Ale w większości przypadków jednak nie wszystkich stać na zakup domu. Zacznijmy sobie od samego początku. Największa ilość klientów kupujących na mieszkania. Największa ilość najemców na mieszkania. Z tego względu, że w większości przypadków te budynki wielorodzinne znajdują się w najlepszych lokalizacjach w mieście. Jest to spowodowane też infrastrukturą poprzez transport publiczny, infrastrukturę drogową, budynki użyteczności publicznej, jakieś tam budynki komercyjne, banki, sklepy itd. Teraz tak, wygoda, czyli przy mieszkaniach nie interesuje nas dbanie o jakieś tam klatki, teren wokół bloku, tym wszystkim zajmuje się spółdzielnia, naprawy dachu, elewacji, parkingi, chodniki. O wiele szybsza możliwość wyciągnięcia kapitału z mieszkania, bo jednak tutaj głównym czynnikiem jest cena, co przy sprzedaży domu czy działki to nie jest, uwierzcie mi, główny czynnik. Przy mieszkaniach jeszcze bardzo ważny aspekt, który odczują wszyscy Polacy, czyli o wiele niższe koszty utrzymania. Też nas nie interesuje system ogrzewania, ok, te rachunki też nam wzrosną, ale nie odczujemy ich aż tak mocno jak osoby, które posiadają domy. To jest bardzo ważne. Oczywiście nie wszystkie mieszkania będą zyskiwać na wartości długofalowo. Moim zdaniem jednak te mieszkania w starszym budownictwie o dużym metrażu stracą i gdzie lokalizacja nie jest perspektywistyczna. To jest podstawa. Jak to sprawdzamy? Czy w danej lokalizacji w ogóle rozwija się infrastruktura? Powstają jakieś nowe szkoły, może basen, jakieś parki, rozrywki i tak dalej. Jeśli nie, no i też patrzymy na cenę z metra. Bo już poprzez te ceny ofertowe jesteśmy w stanie stwierdzić, ok, na tym osiedlu jest cena taka, na tym jest taka. Ja tutaj podam przykład z Wielkiej Brytanii, gdzie ostatnio byłem, chociaż tam też prowadzimy różnego typu projekty, więc znam ten rynek bardzo dobrze. I tam dochodzi do sytuacji, gdzie teraz to będzie wchodziło na rynek polski, że załóżmy jest pewna lokalizacja, gdzie nieruchomości kosztują po 100-200 tysięcy funtów, a na pewnej lokalizacji to samą nieruchomość można kupić za 60-70 tysięcy funtów. Dlaczego tak jest? Dlatego, że tam nie ma popytu i tam mieszka po prostu inna grupa społeczeństwa. I w Polsce zadzieje się to samo i moim zdaniem to się zadzieje z starym budownictwem. Okej, bloki, które stoją w super lokalizacjach, one prawdopodobnie stracą, ale te bloki, które stoją na obrzeżach z wielkie płyty, jest to nieuniknione, że tam ta cena z metra będzie z roku na rok spadać. Po czym to stwierdzam? Po tym, że w większości w tych budynkach mieszkają osoby starsze, jednak w Polsce mamy dużą umieralność, jest niż demograficzny, popyt idzie w kierunku budownictwa nowszego, więc na te mieszkania nie będzie klientów, a jak będą, to już tutaj głównym czynnikiem będzie cena. My sprzedajemy nieruchomości w wielkiej płycie, gdzie nie ma balkonu, jest czwarte, ostatnie piętro, ale tam już cena odgrywa najważniejszą rolę. I proszę mi nie mówić, że jakiś homestaging w mieszkaniu, załóżmy w starym budownictwie, jest w stanie tutaj zmienić mniej więcej wartość tej nieruchomości o 10-20%. No nie, okej. Może były takie sytuacje jeszcze w poprzednim czasie, czyli w poprzednim roku, gdzie te nieruchomości sprzedawały się od pstryknięcia palca, klient podejmował szybko, emocjonalnie decyzję i można było w taki sposób uzyskać tą wyższą cenę. Teraz jednak klient, który zastanawia się nad zakupem, ogląda nieruchomości, on podejmuje decyzję na chłodno. Dlaczego? Dlatego, że ma dostęp do informacji. W większości nośnikach, można powiedzieć internetowych, czy też w mediach społecznościowych, w telewizji, w gazetach mamy informację, że na rynek się załamuje. Poprzez to, można powiedzieć, głównie spowodowane to jest dynamicznym wzrostem stóp procentowych, to spekulacją i ten klient kredytowy nam uciekł z rynku. Ja o tym mówiłem już w innych filmach, że realne spadki cen nieruchomości czym są spowodowane. Więc proszę wrócić do tego materiału, ale w tym filmie nie o tym. Więc moim zdaniem te mieszkania są najlepszą alternatywą. Jeśli inwestujesz nawet krótkoterminowo, pod tak zwanego flipa, nie trzeba być tutaj ekspertem. Wystarczy właśnie, jak wspomniałem wcześniej, kupić dobrze, dać wartość dodaną, remont, odświeżenie, żeby ta nieruchomość była gotowa do wejścia. Dlatego właśnie też te mieszkania, na nie jest większy popyt, bo osoby, które kupują działki, no Jest to klient specyficzny, musi mieć wizję, czy faktycznie ta działka jest dla niego i on też nie jest w stanie od razu na niej zamieszkać, tak? On musi pobudować budynek. Przy zakupie domu, załóżmy, bierze pod uwagę koszty utrzymania tego domu, remontu w razie czego i tak dalej. A przy mieszkaniu, a zwłaszcza jeszcze jak jest gotowe do wejścia, kupuję, biorę klucze i mieszkam, bądź je od razu wynajmuję. Więc produkt zaczyna już na siebie zarabiać i przynosi korzyść. Tego nie możemy powiedzieć w przypadku działek. No i przy niektórych nieruchomościach mieszkalnych, tak zwanych domach. Więc te mieszkania. I teraz właśnie to, co ja zaobserwowałem na Zachodzie, i to jest uniknione, że przyjdzie do Polski, że pewne lokalizacje, one nie stracą, nawet i w kryzysie. Czyli najważniejsze, to musi być nowe budownictwo, mieszkania, najlepiej by były do 50 metrów, czyli to mogły być 2-3 pokoje, infrastruktura ma być dobra, mają być budynki użyteczności publicznej, ma być dobry dojazd i to nie musi być koniecznie centrum, bo ja widzę, że załóżmy mieszkania w starym budownictwie w centrum sprzedają się za o wiele mniejszą kwotę niż nieruchomości położone załóżmy gdzieś tam w śródmieściu, czy nawet na obrzeżach w nowym budownictwie. A dlaczego tak jest? Tak jak wspomniałem wcześniej, popyt idzie w tym kierunku. Jeśli społeczeństwo się bogaci, to wiadomo, że chce mieszkać w lepszym standardzie, to samo jeżdżą lepsze samochody i tak dalej. Ja również nie chciałem mieszkać w jakimś tam starym budownictwie, jednak wolę, można powiedzieć, mieć te szerokie klatki, wszystko świeże, nowe. Więc to bardzo ważne jest, żebyście to wzięli pod uwagę, jeśli nawet inwestujecie długofalowo, bo może się okazać, że obudzicie się z przysłowiowym palcem w czterech literach. I to właśnie spotkało rynek zachodni, że tam jest mnóstwo nieruchomości pustych, one nie są remontowane. Bardziej inwestorzy decydują się na zachowanie tylko ściany frontowej, bo tam jest konserwator i budowanie nowego budynku i to jest faktycznie wartość dodana, bo jednak te nieruchomości w starszym budownictwie też generują większe koszty utrzymania, tak? Ten czynsz jest większy. Przecież widzimy to, że jeśli mamy mieszkanie w nowym budownictwie, tam głównie są wspólnoty, administracje to administrują. Ten czynsz załóżmy jest 250, a przy starym budownictwie potrafi być dwukrotnie wyższy. Dobrze, więc mamy te mieszkania są omówione, więc jeszcze raz powtórzę, moim zdaniem najlepszy produkt inwestycyjny i w ogóle zakupowy przyszłościowo. Oczywiście, żeby to była lokalizacja perspektywistyczna, rozwojowa i zwłaszcza nowsze budownictwo już po tym 90 roku, ale najlepiej to będzie już po tym 2000 roku.
Przejdźmy sobie teraz do domów. Domy, jest to uniknione, że ten produkt będzie miał o wiele mniejszą ilość klientów kupujących, czy to ze względu na brak zdolności kredytowej, a jeśli ta zdolność jest, to też jest klient wymagający, bo już on myśli, czy faktycznie to jest dobra decyzja kupić teraz dom przy tych rosnących cenach, kosztach utrzymania tej nieruchomości, czy może jednak zdecyduje się na zakup mieszkania. Najwięcej stracą domy budowane za poprzedniego systemu, czyli tak zwane gierkowce i lepianki. Miałem z nimi styczność i powiem Wam uczciwie, że na przełomie ostatnich 2-3 lat te nieruchomości znajdowały swoich nabywców, no bo był wzmożony popyt, a podaże nie było odpowiedniej i ten klient decydował się na zakup tej nieruchomości. I wiem tylko jedno, że przy remoncie tak zwanego gierkowca, gdzie są kręte klatki, pół piętra, koszt tego remontu jest dwukrotnie wyższy niż wyremontowania domu w już takim nowoczesnym stylu parter, poddasze, mniejszy metraż, bez tych kondygnacji, półpięter, tak zwanych hałaganów, bo nawet ogrzanie tego budynku, jaki to jest duży koszt, rozprowadzenie instalacji grzewczej, elektrycznej i tak dalej. To nie są małe pieniądze, no i zazwyczaj te gierkowce też stoją na mniejszych działkach, ale też inwestorzy widzą, że okej, cena jest w miarę, ale załóżmy działka jest atrakcyjna. Więc po części niektórzy znajdą swoich nabywców, ale tutaj już głównym czynnikiem będzie cena, ale niekoniecznie, bo jeśli lokalizacja nie jest atrakcyjna, no i też te domy nie wpisują się w obecne preferencje. Teraz mamy zupełnie inny system budowania domów i klienci zupełnie czego innego oczekują. Przejdźmy sobie teraz do nieruchomości gruntowych. No moim zdaniem najwięcej one stracą, a zwłaszcza pod zabudowę jednorodzinną. Z tego względu tak, jest ich mnóstwo w Polsce. Większość z nich nawet nie ma tam żadnych mediów, dróg dojazdowych, a klienci wciąż żądają jakichś zaporowych sum, jak za zboże można powiedzieć. Co jest najważniejsze, tak, klienci, właściciele nieruchomości mówią, że można wszystko pobudować i tak dalej. Klienci kupujący już teraz mają świadomość, chcą na umowie przestępnej dać warunek, że uzyskam warunki zabudowy, załóżmy na taki, taki dom, bo jeśli nie, to tego nie kupuję. Tych działek jest mnóstwo, ale mało z nich jest wartościowych. I teraz co jest najważniejsze, że klient kupujący taką działkę, on musi już mieć pieniądze i właśnie wizję, to o czym wspomniałem wcześniej, kupując mieszkanie od razu się wprowadzasz, mieszkasz bądź wynajmujesz. Przy działce tego nie powiesz i proszę mi uwierzyć, że przy nieruchomościach gruntowych to naprawdę głównym czynnikiem nie jest ta cena, tutaj są aspekty dotyczące tak, lokalizacji, dojazdu, mediów, czy jeśli nie ma tych mediów, czy ja mogę doprowadzić te media. No i co jest najważniejsze, Czy ta nieruchomość będzie zyskiwać na wartości? Ja zawsze dla klientów sprzedających zadaję dwa proste pytania. Czy potrzebuje Pan teraz wyciągnąć kapitał z tej nieruchomości? Pani? A jeśli nawet nie, to czy ta nieruchomość będzie wzrastała na wartości? No i co się okazuje, że jednak nie. I te aspekty są bardzo ważne, żeby wziąć pod uwagę. Tak jak wspomniałem wcześniej, niż demograficzny i duża umieralność, co spowoduje duży wpływ nieruchomości pospadkowych na rynek. Moim zdaniem one namieszają na rynku. Już teraz u nas w nieruchomościach z rynku wtórnego 80% nieruchomości są to mieszkania pospadkowe. Preferencje też się zmieniają, rynek idzie w nowsze budownictwo. Widać to ewidentnie na przykładzie krajów zachodnich, gdzie mnóstwo nieruchomości stoi pustych, nie ma na to nabywców, więc warto te aspekty wziąć pod uwagę. Jeśli inwestujesz długofalowo i czy faktycznie, czy ty później ten kapitał wyciągniesz, to jest bardzo ważne. A moim zdaniem przy mieszkaniu wyciągniesz. Kupujesz dobrze, w dobrej lokalizacji, czy też wynajmujesz i jestem pewien, że ten kapitał wyciągniesz. Przy domach, no nie oszukujmy się, że mamy taką tendencję na rynku, że jednak następuje takie trochę ubiedzenie społeczeństwa, więc nie każdego będzie stać na zakup domu. To jest bardzo ważne. A jeśli już takiego klienta będzie stać, to proszę mi uwierzyć, że on będzie chciał produkt naprawdę na wysokim poziomie, a nie tak zwany, można powiedzieć, gierkowiec, lepiankę czy dom pobudowany w stanie pierwotnym. To na tyle z mojej strony. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Trzymaj się, cześć.